W tym zadaniu uczymy się rozwiązywać układy równań metodą podstawiania. Bardzo prosta sprawa. Przepiszmy na początek pierwsze równanie. Nic w nim nie zmieniajmy. Natomiast w drugim równaniu przenieśmy y na prawą stronę, tak żeby x stał po lewej stronie już bez żadnych innych wyrazów. No więc jeśli odejmiemy z lewej strony y, to zostanie x. Jeżeli odejmiemy z prawej strony y, to zostanie siedem odjąć dwa y. Zwróć uwagę, że w drugim równaniu mamy wyznaczonego x. X jest równy siedem odjąć dwa y. I teraz to wyrażenie należy podstawić do pierwszego równania w miejsce x-ów. Na tym polega metoda podstawienia. Patrz, podstawiam tutaj. Następnie podstawiam po prawej stronie. A to drugie równanie z układu równań przepisuję bez zmian. No to wracamy do pierwszego równania i porządkujemy je. Mamy siedem, odjąć y, to się równa. Teraz ten nawias muszę wymnożyć przez dwójkę. Otrzymam czternaście odjąć cztery y i od tego odejmuję cztery y. Natomiast drugie równanie przepisuję bez zmian. Wracam do pierwszego równania i porządkuję je. To zrobię tak. Tutaj mam minus osiem y. Minus osiem y przeniosę na lewą stronę, czyli muszę dodać osiem y. Wówczas po lewej stronie otrzymam minus y dodać osiem y to jest siedem y, natomiast tą siódemkę przeniosę na prawą stronę. czternaście odjąć siedem to siedem. No a drugie równanie przepisuję bez zmian. W porządku. Teraz wracam do pierwszego równania, dzielę obustronnie równanie przez siedem. Stąd otrzymuję y równy jeden, drugie równanie przepisuję bez zmian. Następnie przepisuję y równy jeden i do drugiego równania podstawiam w miejsce y jedynkę. Wracam do pierwszego równania, przepisuję y równy jeden, natomiast w drugim równaniu wyliczam, ile wynosi x. Mam siedem odjąć dwa, to jest pięć. No i tym sposobem określiliśmy rozwiązanie takiego układu równań.